Dzisiaj nadszedł ważny dzień w Kangurku Kao, ponieważ zmierzymy się z najstarszą, czyli z tą, która włada tą lodową krainą. Tak więc widzowie, łapa w górę zostawcie pod tym odcinkiem. Ile? Uwaga, uwaga, 2000 łapek w górę. To jest zadanie dla was, mam nadzieję, że się wam uda. Napiszcie też w komentarzu hashtag KAO, żeby zwiększyć aktywność i żeby zwiększyć zasięgi tego filmu. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania. Już niewiele nam brakuje do 100 tysięcy i dzięki wam może nam się to udać. A tymczasem wracamy do Kangurka Kao i nie mam pojęcia, jak nam pójdzie z najstarszą i mam nadzieję, że nie będzie ona jakimś wymagającym przeciwnikiem i uda się ją po prostu pokonać, ocalić, chyba ocalić bardziej, za pierwszym razem. Tak więc ruszamy. Ona będzie dokładnie w tym miejscu, do którego aktualnie się udajemy. Nie wiem, czy to będzie ostatnia misja, ale spójrzmy sobie, bo tutaj mamy coś takiego jak, uwaga, uwaga, to jest gdzieś tu, dokładnie tak, poziomy, Kaopedia, skarby, zobaczcie, mamy skarby 14 na 17, ruchy 8 na 8, postacie 18 na 24, więc tak naprawdę nie zostało już nam zbyt wiele do odkrycia. Tak naprawdę została najstarsza, to jest ona, to jest jakiś nie wiem kto, rękawice, prawdopodobnie to jest ostatnia misja? Nie mam pojęcia. Dziwnie to wygląda. Wygląda to, jakby ta gra była naprawdę tak zrobiona na bardzo szybko. Mam takie dziwne wrażenie. Ile potrzeba? 39. Brakuje mi jednej runy. Dobra, widzowie, muszę znaleźć jedną runę. No i powiem wam, że nie minęło dosłownie ile? 5 sekund? Jakoś tak? I tu można zamarznąć. Dobra, użyjmy tego, niech to wszystko zamarznie. Nie minęło 5 sekund nawet. Ja dosłownie spauzowałem nagranie i od razu znalazłem tutaj, proszę bardzo, ostatnią brakującą runę. Mamy to. Udało się. Nie sądziłem, że to nam się uda. W ogóle tam prawie zamarzłem, tak więc trochę niebezpiecznie się zrobiło. Ale mamy mnóstwo serduszek, mnóstwo, mnóstwo wszystkiego, więc chyba możemy się spotkać już po prostu z najstarszą. Just like that, po prostu pójdziemy do niej i prawdopodobnie będziemy musieli z nią zawalczyć. Świątynia Duchów brzmi naprawdę poważnie, ale kto wie, może nie będzie aż tutaj tak źle, może ta najstarsza no nie będzie jakimś takim wielkim, potężnym przeciwnikiem. Czołem. Super, tylko że jak w to uderzy, coś się stanie? Nie ma nawet dźwięku, szkoda, bo liczyłem na to, że będzie taki gong czy coś na tej zasadzie. Dobra, do wody na pewno nie wpadamy, bo to jest niezbyt mądre i niezbyt bezpieczne. W ogóle jutro postaram się wam wrzucić jakiś taki dodatkowy odcinek, mam przygotowany jeden właśnie specjalny odcinek, więc wyczekujcie. Więc dzisiaj Kangurek Kao, jutro specjalny odcinek, no i w sumie nie wiem, kiedy będzie zakończenie Kangurka Kao. Cisza. Jest!
Kopę lat, Walter.
W istocie, staruszko.
Widzę, że masz nowego ucznia. Nadal siedzisz w tym nudnym biznesie sztuk walk?
Co?
Tym samym, którym ty się kiedyś zajmowałaś.
Świat się zmienia, ale ty oczywiście jesteś <clears throat> wciąż taki sam.
Ach, dosyć tego. Ostatecznie ukończyłeś proces odnowy, a nie chcę zawieść swoich klientów. Walczmy zatem. Zobaczmy, jak dobrze go wyszkoliłeś, Walter.
Okej. Czyli ona jest dobra. Albo nie jest dobra? Okej, będzie walka. Okej, widzę już, co trzeba robić, więc nie powinno być aż tak źle. Okej, czyli rozwalamy lustra. To jest nasze zadanie. Dużo uników trzeba będzie tutaj zrobić. Bardzo dużo. Oj, zobaczcie, co się dzieje. Dobra. Ależ łatwe, dobra. Pyk, pyk. Możemy cały czas robić uniki i podczas robienia uników też spalamy, więc jak najbardziej okej, mi to odpowiada. Dobra, lustra zostały odpalone. Teraz tylko trzeba się za nimi chować. Siema. Co, zbiłaś sobie tarczę? No i pięknie, o to mi właśnie chodziło. Bang, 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 bang. A ja straciłem przy tym dwa serduszka, więc też wcale nie tak najlepiej. Dobra, znowu uderza. Tym razem jest trudniej, ponieważ te lustra, jak widzicie, się przemieszczają teraz, a my mamy 4 serduszka, więc nie jest za dobrze. Jestem ciekaw, czy w ogóle jaka będzie kolejna faza. Ona na pewno w jakimś momencie przywoła sobie pomocników. No nie ma innej opcji. Dobra. Znowu sobie kuku zrobiłaś. Idealnie, po prostu idealnie. Dobra, bang, bang. Ech, dobra, nie wiem, czy to coś dało. Znowu idzie lodowa fala, dobra. Cyk. Musimy cały czas unikać tego. Ale to jest łatwe, zobaczcie, nie jest ciężko. Naprawdę już przestałem znowu coś zrobię. Wystarczy jedno lustro, nie musimy wszystkich. Da się speedrunować, widzowie, da się speedrunować. O, dobra, uwaga, to niebezpieczne. Tylko trzeba odpowiednie lustro tutaj podpalić, bo tak to właśnie, byle jakiego nie można. Dobra, i zadziałało znowu, okej, pięknie. Bang, bang, bang i bang, mamy drugą fazę. Szybko poszło, powiem wam szczerze, nie spodziewałem się, że to aż tak szybko pójdzie. Naprawdę? Ile was tu teraz będzie? Tyle? Dobra, teraz odwrotnie, musimy zbierać lodową moc, okej. I musimy je zamrażać w ten sposób, no dobra. Brzmi to jak jakieś wyzwanie, powiem wam szczerze, bo mamy tylko jeden tutaj lodowy totem. I jak widzicie, tak, tak. A chodź tu! Na dół, na dół, zapraszam cię. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale zadziałało. Totalnie zadziałało. No chodź. Dobra, znowu lodem musimy je używać tutaj. A jak użyjemy super zdolności, to nic nie da. No, super zdolność nic tutaj nie robi niestety. Szkoda. Bo to by było naprawdę przydatne, gdyby coś nasza zdolność tutaj robiła jednak. Dobra, zamrożone, zamrożone. Musimy znaleźć prawdziwą, to jest najważniejsze, ja prawie spadłem. Co prawda jedno serduszko straciłem, jak sami zresztą mogliście zobaczyć. Okej, i mamy tą prawdziwą? Jest prawdziwa, chodź, chodź, chodź tutaj. Najstarsza, ależ walka, ależ walka.
Dobra, ona coś tutaj... No złaź z tego patyka! Okej, drugi raz ją zrzuciłem, ona się dalej nie rozstroiła. Dobra, jednak się rozstroiła, okej. Jedno serduszko to nie jest duża strata, naprawdę. Auć! W sensie dwa serduszka, no jest to wystarczająco, żeby ją pokonać, ale... Może jednak to wciąż za mało? Jedno serce, oj, oj, oj. Dobra, ostatnie hity, ostatni hit. Zrobiłem to za pierwszym razem, udało się, widzowie.
Co ci przyszło do głowy, żeby współpracować z tym wiecznym wojownikiem?
Nie wierzę w to.
Byłam przekonana, że to dobra decyzja.
Ta, jasne.
Myślałam, że moja szkoła na tym skorzysta.
<laughs>
Te kryształy mają wielką moc, Walterze.
To jasne.
Tak, coś o tym wiemy.
Zatem, Walterze, opowiedz mi o tym swoim uczniu.
Sam mogę to zrobić. Jestem Kao. Szukam ojca i siostry.
No.
Oboje zaginęli, a ja jestem pewien, że ten cały wieczny mistrz ma z tym coś wspólnego.
Nie tak dawno spotkałam jedną kangurkę. Ona też interesowała się kryształami.
Uuu, niedobrze.
To na pewno Kaja!
Spędziła tu trochę czasu. Równie bystra co uparta. Nauczyła się nawet wędrówki duchów.
Gdzie teraz jest?
Powiedziałam jej, skąd pochodzą kryształy i tam się udała.
O, o.
Na Wyspę Wieczności.
Założę się, że można tam znaleźć wiecznego wojownika.
Niedobrze. Wyspa Wieczności.
To prawda.
To już wiemy, gdzie się udamy. <laughs>
Sama tam nie byłam, ale cóż, nie trzeba geniusza, żeby skojarzyć fakty.
No dobrze, chodźmy, trenerze. Nie ma chwili do stracenia.
Powodzenia, Walter. Może się jeszcze zobaczymy?
Ulala.
Na razie, staruszko.
<laughs> Przewróciła się, what the hell. Było dziwne, totalnie. Dobra, 5 minut ją ukończyliśmy, jakby to totalnie było coś, czego się nie spodziewałem, że to pójdzie aż tak szybko, ale okej, poszło. Tak więc co? Nie wiem, czy się uruchomi jakiś teleport, czy co się wydarzy teraz tak naprawdę? Bo musimy udać się na Wyspę Wieczności. I czy to będzie jakby wyspa, gdzie będziemy mogli się teleportować, czy będziemy musieli tam polecieć? Tego jestem ciekaw, bo naprawdę jakby... Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Chyba lecimy. Dobra, widzę już tutaj oczywiście gadżeta, więc prawdopodobnie będziemy musieli polecieć. Yep. Nie ma innej opcji, no musimy polecieć. <laughs> Dobra, czyli musimy się udać tam. I stąd musimy wrócić sobie tam. Nie zebrałem żadnych dodatkowych runek, więc prawdopodobnie... No kto wie, może tu jeszcze jakieś runy się ukrywają. Znaczy na pewno się ukrywają, bo zresztą jedną możemy zobaczyć, że się gdzieś ukrywa. Ale raczej nie będziemy jej szukać, bo prawdopodobnie nie będzie nam to aż tak bardzo potrzebne. Tam widziałem oczywiście skrzynię, ale monet też nie potrzebujemy jakoś specjalnie dużo. Potrzebujemy po prostu polecieć stąd.
Co? Jednak nie? Podróżuj. Okej, dobra, jednak podróżuj. Wyspa Głodna Dżungla, Wyspa Hopalu i teraz Wyspa Wieczności. To jest to, gdzie chcemy się udać. Tak, chcę zobaczyć, jak wygląda ta Wyspa Wieczności, naprawdę. To już będzie ostatnia wyspa prawdopodobnie.
Naprawdę imponujące, gadżet.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Komu by się nie spodobał?
Ciekawe, co to będzie.
Wskakuj, zobaczymy, dokąd nas zabierze ta ptaszyna. Może tym razem się nie zapali. <laughs> Żartuję. Nieważne. Leć, ślicznotko, leć!
Wow, szybkie! Naprawdę szybkie, powiem wam szczerze. Naprawdę szybka maszyna. No i co teraz? No i co teraz, widzowie? No gdzie my polecimy? Na tą Wyspę Wieczności? Czy to będzie jakby jeszcze jeden taki poziom? Czy to już będzie taki jeden poziom po prostu do przejścia?
Mam nadzieję, że zapięliście pasy. Zaraz, czy ja zamontowałem pasy? Muszą gdzieś tu być!
Nie ma pasów. A nie, są pasy. Są. Ale urwane. Naprawdę wypadł. Nie no, widzowie, jak to się mogło stać? Jak to się mogło stać? Że po prostu kangurek kao sobie wypadł.
Niemożliwe! To samolot Gadżeta!
No cóż, biedny gadżet, spoczywaj w pokoju.
Nie, to jest ten samolot. Jego pierwszy samolot, który ukradła Kaja.
Aha.
Ona musi gdzieś tu być.
Tak jest. Do tego jesteśmy pewni. Gdzieś na tej wyspie musi być Kaja. Znajdź Kaję. Ale pytanie, czy to jest ostatnia wyspa, czy jakby... Coś nowego. Coś nowego. Zielone.
Hej, masz, weź to! Niech moc wiatru będzie odtąd twoim sprzymierzeńcem!
Moc wiatru, ale nice. Give me that.
Ale super! Kaja będzie mi zazdrościć tych wszystkich niesamowitych zdolności.
Dobra. Przedmiotami.
Oczywiście.
Bum.
Z pewnością tak będzie.
I teraz mocą wiatru możemy... Widzę, że się da. O, możemy przyciągać! Ej, całkiem fajne, powiem wam szczerze. Fajna jest moc wiatru, podoba mi się. Czy będziemy mieli niespodziankę tu jakąś? Nie ma niespodzianek, nice. Chodźmy na górę, bo tu może coś być jeszcze ciekawego.
Bądź poważny. Wystarczy obejrzeć to, co zostało z samolotu.
Bum.
A, nie znasz Kai. Jest zdecydowanie zbyt uparta, żeby poddać się tak łatwo jak ten samolot. Na pewno żyje i ma się dobrze.
No.
Skoro tak mówisz...
Oby.
Muszę się pospieszyć, ona musi być w pobliżu.
Oby tak było. Dobra, pytanie, czy ja dobrze idę i czy ja dobrze tutaj zbieram te rzeczy. To jest najważniejsze pytanie. Okej, to możemy przyciągnąć i tu w sumie to tu nic nie ma, ale ewentualnie możemy zrobić tak i możemy pójść jeszcze wyżej. Runa jakaś, cokolwiek? Dziwna jest ta wyspa, powiem wam szczerze, naprawdę jakby. Ta wyspa jest dziwna. Ile to jest w ogóle beczek? Strasznie, strasznie dużo. Będzie z niespodzianką beczka?
No, może być, może być, nie wiadomo, prawda? Auć! No była jednak z niespodzianką. Dobra, mam iść tędy z tego co... O, dobra, hak. Ops. Niczym Spider-Man tutaj lecimy.
Gdzie ty jesteś?
O, siema, checkpoint. Serduszko się przyda, bo nie wiem, czy przypadkiem tu nie będziemy... Mam dziwne wrażenie, że na koniec będziemy walczyć z Kają. To będzie jakby taki boss do pokonania, bo ona zostanie opętana przez kryształy.
Nudzi nam się. Nuda tak się tu zadomowiła, że powinna już chyba płacić czynsz.
Ah! Bum! Ach, tutaj ładnie, ładnie przywaliliśmy. Siema, żabo. Bum. Co tam? Czy ja mogę to przyciągnąć? Ej, ciekawe. Ale i na głowie naskakałem. <laughs> Dobra. Mogę obniżyć to, a, czyli mogłem ją zrzucić po prostu. Dobra, give me that i jeszcze jedną moc poproszę. Dziękuję. Pięknie. I wydaje mi się, że na tej wyspie nie będzie już tak jak na poprzednich wyspach. A mianowicie... Daj mi lodu trochę. Bo na poprzednich wyspach było coś takiego, że jakby no wybieraliśmy te poziomy, prawda? Nie! Wpadłbym, dobra. Działa to? No nie działa, a to? To działa. Albo za daleko byłem. Za blisko byłem. Okej, dobra, nieważne. Zrzuciłem je, zrzuciłem żabolce, zrzuciłem, więc nie musimy się o nie martwić. Cyk, monety, pyk. Bum. Jestem ciekaw, może na tej wyspie faktycznie, jakby, no ciężko sprawdzić, jakby musimy to po prostu ogarnąć, powiem wam szczerze. A mianowicie zamrozić to. Teraz potrzebujemy zielonej mocy, żeby to przyciągnąć. Właśnie nie wiem, czy tu będą takie dodatkowe poziomy. To mnie ciekawi najbardziej. Daj mi kulę, dzięki. Dobra, dwie w zupełności wystarczą. To musimy przyciągnąć i tamto, okej. Czyli pyk. I to musimy pyk. Okej. Teraz tu hopsnąć i nice, jesteśmy. Pytanie właśnie, czy będą tutaj dodatkowe poziomy, czy to będzie jeden poziom jako wyspa. Co to jest? Dziobal. Czym jesteś, dziobalu? I na pewno nie jesteś jakimś wymagającym przeciwnikiem z tego, co widzę. Jesteś zwykłym pionkiem. <laughs> Nic specjalnego. Nowe treści w Kaopedii. Czas to zobaczyć. Kaopedia mówi nam, że jest nowa postać. Z rankingu potworów. Jest to Dziobal. Ej, zobaczcie, został jeden do odblokowania tylko. What? Zobaczcie, odblokowaliśmy wszystkie moby. Tu już nie będzie to kompletnie nic. To jest ostatnia wyspa. Widzowie, to jest ostatni odcinek Kangurka Kao.
Bardzo nieprzyjemne te ptaki.
To jest oficjalne. Jestem w stanie to powiedzieć, że to jest ostatni odcinek Kangurka Kao. Szalony cyrk na wiecznej wyspie.
Niemożliwe, żeby tu się coś jeszcze odwaliło, żeby ta gra była jeszcze dłuższa. No nie. Nie ma opcji, to już jest end. Widzowie, to jest ostatni odcinek. Mi jest smutno po prostu. Bo to jest naprawdę ostatni odcinek. A to mi Mario przypomina strasznie. Ała, dobra, to gryzie. To nie będę tego ruszał. Dobra. Pięknie, ej, udało nam się. Tu już raczej runek żadnych nie będzie. To jest ostatnia wyspa. Tu już nic nie będzie, kompletnie. My po prostu tutaj przyszliśmy, żeby nałapać sobie checkpointów, nałapać serduszek i tyle tak naprawdę. Wow, wow, naprawdę nie spodziewałem się. Ja rozumiem, że ta gra miała być krótka, ale że aż tak krótka? I kolejny przeciwnik, tym razem latający. Dziobal. A nie, to znowu dziobal. Tylko może to jest jakiś taki latający. Dobra. A, bo jest ich tu więcej. Jeszcze żaby wyszły? Skąd się wzięły te żabolce? Dobra, atak. Ależ pięknie, nice. No i to się rozumie, widzowie, to się rozumie. A żeby... Jednak runy są. Jeszcze małpy. A, bo to jest takie większe wyzwanie trochę, tak, tak. Tu nie będzie aż tak łatwo, tu musimy się rozprawić z kilkoma przeciwnikami. Z tragarzami i teraz jeszcze pewnie jacyś wyjdą. Tak jest, oczywiście. Z wszystkimi naszymi największymi kłopotami i trudnościami musimy się zmierzyć. Dobra. Okej. I ostatni. O, ja żyję i on też żyje. Właściwie ona, bo to jakaś chyba koza taka. Dobra. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby rozwalić ten kryształ, szczerze mówiąc. Dobra, na razie so far so good, jak to się mówi. Nowe treści w Kaopedii. Znajdź ich wszystkich. Czy ja odblokowałem wszystkich właśnie, wszystkie potwory? Kaopedia. Postacie. Chyba mamy wszystkie potwory. Nadzorca! Okej, to był nadzorca Dziobal. No i co? No i tyle. No i jeszcze jeden! Gościu. Wypuśćcie mnie stąd w końcu. No! Udało się. Życie dostaliśmy. <laughs> Ta misja była prosta, ej. Ja spodziewałem się naprawdę czegoś trudniejszego. A to takie, wiecie. O, super, udało się. 40 runek. A okaże się, żeby wejść do ostatniego poziomu, trzeba 50. Trzeba będzie zebrać wszystkie runy. Nie wiem, twórcy by nie byli aż tacy, żeby coś takiego robić. Się pogniewał na nich trochę. Da się tu wejść? Dobra, nie da się tu wejść. A tu?
Nacisnąłem jedno. Nic się nie wydarzyło. Okej. A jak w to przywalę? Też się nic nie wydarzyło. Ale jednak trzeba było coś włączyć. Chyba. Tak to wyglądało, że... Aha, dobra, bo ta wyspa jest tak dziwnie podzielona. Czyli co? Mamy checkpoint. Stamtąd przyszliśmy, poszliśmy tu, to teraz musimy iść tu i nie ma innej drogi. Tak, no my przyszliśmy stamtąd jakoś. No dobra. Chodź. Teraz ogień. Żeby to uruchomić ponownie. No to już są skomplikowane zagadki. Szkoda, że dopiero teraz są takie skomplikowane. Mogły być wcześniej bardziej skomplikowane, ale... Nie, nie, nie. Tutaj nie ma takich trudnych zagadek, z tego co widzę. Pyk, przyciągamy. A gdzie ogień? Ja potrzebuję ognia. No bez ognia to ja tutaj ni hu hu. Czyli potrzebuję na górę iść. Dobra, czyli jednak ta gra mnie troszeczkę przechytrzyła, jak sami widzicie. Ta gra mnie trochę przechytrzyła. Hops. Yeah, siema. I trochę się zepsuła, jak sami widzieliście, ponieważ stałem na tej platformie, a ona po prostu się wyłączyła. Just like that, co nie? Stwierdziła, a wyłączę się, bo czemu by nie? Dobra, tutaj. Raz, hops, hops. Ale jak to uruchomię, no właśnie. To może mogę po prostu pójść w ten sposób, przyciągnąć. To będzie łatwiejsze. Dobra, pyk i teraz to się uruchomi. Patrz, jaki mądry jestem. Widzicie, kurczę? Trzeba trochę pomyśleć, trzeba troszkę pomyśleć. Dawaj niespodziankę. Bomberka, bomberka. Dobra, nie ma bomberki, nice. Dobra. I znowu potrzebujemy ognia. Ale ja nie mam ognia. Tam jest więcej ognia. Nie no, mam lód tylko. Ja nie mam ognia, nie mogę się tam, nie dostanę się tam bez ognia. Nie zadziała to bez ognia, czyli musimy się cofnąć i zebrać ogień. No dobra, ale pytanie, gdzie może być więcej ognia? No bo jakby widzę, że może być ciężko tutaj. Na górę się nie dostaniemy, w sensie dostaniemy się chyba. Tego nie przyciągniemy, a to z góry? To z góry jesteśmy w stanie. Ale to wtedy poleci na dół, ale bez ognia i tak nie poleci do góry. Czyli co, utknęliśmy tutaj? Niemożliwe. Coś tu jest nie tak, ewidentnie. Dobra, to sobie możemy przyciągnąć, okej.
I to sobie możemy przyciągnąć. Okej, dobra, i tu mamy... Jest! Ależ to było... To było ciekawe, to było ciekawe. Jakby było więcej takich zagadek, to by było naprawdę całkiem, całkiem zabawnie, powiem szczerze. Bomberka! Sio, sio, uciekaj, uciekaj. Dobra, udało się, uff. Dobra, teraz tu, pyk. Ledwo co, ale się udało. Teraz tu, pyk. Wykalkulowane wszystko, wykalkulowane. Dobra, teraz tędy, obrót. I możemy teraz odpalić sobie tutaj ogień. Pyk. Nice, wystarczył jeden, co prawda zebrałem trzy, bo ostatnio brakowało tego ognia, więc wolałem mieć trzy zamiast jednego, ale udało się, jesteśmy już prawie na miejscu. Mamy checkpointa, mamy prawie wszystkie serduszka, więc czemu by sobie nie zebrać? To jeszcze jednego, okej. Idziemy przez ten dziwny cyrk. Sorry małpy, ale nie będę z wami walczył. Bo mnie nie trzymacie tutaj w żaden sposób, będę speedrunował, po prostu. <laughs> No bo nie ma co, mam wszystkie życia, tak naprawdę bitka z nimi mi no zupełnie nic nie da. O, mamy tutaj diabelski młyn, ależ pięknie. O, wentylatorki, specjalnie tutaj uruchomione, żeby nie było za łatwo. I co my tu mamy? Serduszko. Wow. Dobra, na spokojnie. Dobra, dobra. Żyję, żyję widzowie. Nie wiem, jak do tego doszło, ale się udało. Jakimś cudem się udało. Ja mam chrapkę na te serduszko, naprawdę, bo to już chyba ostatnia część, której potrzebuję. Jest tutaj, dobra, czyli hops. I 4 na 4 mamy dodatkowe serce. Wow. Całkiem nieźle. Dobra, tego się złapmy, no i możemy lecieć już na drugą stronę tak naprawdę i na koniec wyspy na to wychodzi. Przyspieszmy ten proces. I... Ależ z wysokości spadłem. Może tak właśnie powinienem na to spaść z takiej wysokości.
Ostatecznie nie jest tak źle, jak jesteśmy tu tylko we dwie.
<laughs> To nie? Kurczę.
A ten stary ogr się nie pokazuje.
Jaki stary ogr? O co chodzi? Dobra, ogień. To leci sobie w dół. Ja też sobie lecę w dół, jak gdyby nigdy nic. Na szczęście mamy checkpoint, więc tutaj bez większych problemów. O, jeszcze serduszko. Nie pogardzę, nie pogardzę serduszkiem dodatkowym. No użyjmy tego ognia, bo kto wie, może nam się to przyda. Teraz tu. Hops, hops. I hakiem. Pięknie, mamy kolejny checkpoint. Wszystkie tak idzie gładko tutaj na tej wyspie, że jestem po prostu w szoku. Tu się nic nie dzieje. My po prostu sobie biegniemy, jak gdyby nigdy nic.
Muszę się pospieszyć.
No, nie wiadomo, co się dzieje z Kają. Tak chyba się nazywa siostra kangurka Kao, Kaja. Ogień mamy idealnie, kolejny checkpoint na horyzoncie, widzowie. Kolejny checkpoint. Będzie jakiś głupi labirynt klauna.
Okej. Where wyjście? Jest checkpoint. A checkpoint równa się wyjście, ale tu coś widziałem. Oj, pułapki. I kolejne serduszko. Da się mieć jeszcze jedno? Aż niemożliwe. Nie no, więcej już nie mogę mieć. Ile mam? 3, 6, chyba 8, tak? 3, 4, 5, 6. Aż mi się troi. 4, 5, 6. Tak, 8 serduszek mamy. To da się mieć pewnie 10, tak obstawiam w całej grze. Bo wszystkich nie zebraliśmy, no tak pewnie z 10. Takie są moje przypuszczenia. Ej, co jest? Okej. A, to jest wyliczone. Dobra, myślałem, że coś jest nie tak, ale zobaczcie, wystarczy poczekać, to się uruchamia. Myślałem, że to się uruchamia za każdym razem, jak my tutaj próbujemy coś atakować, ale nie, jednak to nie działa w ten sposób. Dobra, serduszko. Ale tu pędzimy, lecimy ratować siostrę. Oj. Piąteczka. A tu jest studnia. Nie, no to ja do studni nie chcę. Studnia mi nic totalnie nie daje. Plus jakieś tam no, wyzwania, ale no to nie jest nam jakoś super potrzebne, ale to był fart. To był czysty fart, naprawdę. Dobra, na pewno tędy musimy pójść. Siema, żabko. I musimy tędy się przedostać. Pięknie. Tu spalić. Ale ja to speedrunuję. Mistrz. Mistrz speedrunningu. Co tam nadzorco? A o ile w ogóle jesteś nadzorcą? Jak niezwykłym po prostu ptakiem. Dobra. I mamy O. <laughs> Nic mi to nie dało. Przyszedłem tutaj tylko po literkę O. Kompletnie nic. Dobra. Siemka. Czyli w tą stronę jest dobra, dobra droga. Auć. Nice. I jest strzałka nawet. Jest strzałka pokazana, żebyśmy się nie zgubili tutaj przypadkowo. Dobra. Cyk i lecimy na samą górę. Nie mam pojęcia, czy tu będzie moja siostra, ale na pewno będzie runa. Tak jest. I będzie ostateczna walka z bossem, więc dzisiaj... Ojej, to będzie giga długi odcinek, naprawdę. To będzie giga długi odcinek, o ile dam radę zrobić ostatniego bossa. Za pierwszym razem. Okej, jestem. No i co teraz? <clears throat> Jest!
Zaraz, co tu się dzieje?
Ale za tobą tęskniłam.
Czy my się znamy? Chyba bierzesz mnie za kogoś innego.
Co jest?
Nie poznajesz mnie?
Jest i Kaja.
Kaja!
No teraz ją poznał. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra. Dosyć tego. Mam coś do zrobienia i musimy się pośpieszyć. Jesteś tu sam?
<laughs> Walt i Gadget są ze mną.
Nie.
I jeszcze te rękawice. Mogę z nimi rozmawiać. To długa historia.
O, no tak. Znam tę historię. Te rękawice na twoich rękach to nie przypadek, Kao.
Co?
Tylko z ich pomocą możesz zniszczyć wieczny świat.
To wykluczone!
Co?
Jesteśmy wiecznymi rękawicami i należymy do wiecznego świata.
<laughs>
Absolutnie nie mamy zamiaru go niszczyć.
Ale przecież już to robicie. Rozumiecie to, prawda? Oczyszczacie świat, zasysając wieczną moc. Czy tego chcecie, czy nie, przyniesiecie mu zgubę.
Oj, oj, oj.
Uuu, jeszcze zobaczymy.
O, cicho!
Hehe.
Skąd to wszystko wiesz, siostra?
To bardzo długa historia, a noszenie tego paskudnego kostiumu jest jej częścią. Ale teraz nie ma czasu na wyjaśnienia. Wiem, że tata jest gdzieś na tej upiornej wyspie. Pytanie tylko, gdzie?
Dowiemy się. Masz jakiś plan?
W grze w ubijanie króliczków nagrodą jest kryształowa runa.
No cóż, dobra.
O!
Run nigdy za wiele. Zrobimy to po twojemu.
Po mojemu to zawsze najlepszy sposób.
Ach, miło znowu słyszeć, jak to mówisz.
Okej. Czyli jednak to nie jest jeszcze <laughs> ostatni odcinek, bo tutaj jeszcze się wiele wydarzy. I myślę, że następną misję, czyli jakby no już ostateczną misję, zrobimy sobie w następnym odcinku.